To, co Paweł powiedział na sam koniec, przyprawiło mnie i Monikę Kubiaczyk w osłupienie.
Uderzyło nas.
6 godzin pracy, 50 milionów dolarów. No, chyba nie narzeka.
Niesamowite.
Dzień dobry, o poranku.
Dzień dobry.
<laughs> Musimy się otrząsnąć.
To mnie obudziło. Ja już jestem gotowa, zwarta do pracy.
Tak jest. Zdecydowanie. Mnie obudził z kolei rano taki mały deszczyk w Warszawie. Nie spodziewałem się tego. No, u nas pokropiło, ale w niektórych częściach kraju rzeczywiście mocno pada i nawet burze są.
Dokładnie tak. Dzisiaj od samego rana do samego wieczora będzie deszczowo, burzowo, pochmurno, nieprzyjemnie. Mam jednak przyjemne ale i to ale w postaci jutra, które będzie słoneczne, ciepłe, przyjemne.
Czekamy zatem.
I to jeszcze dodatkowy plus, że akurat jutro przecież przypada sobota, także większość z nas pewnie będzie miała wolne i będzie można pokorzystać z tego weekendu, przynajmniej właśnie w sobotę, bo w niedzielę już nieco gorzej. Pojawią się znowu przelotne opady deszczu w całym kraju. Temperatura tak naprawdę bez większych zmian. W sobotę i niedzielę będzie bardzo przyjemnie, a co dzisiaj to już zaraz sprawdzimy. W Toruniu, jak widać, z samego rana słońca brak, chmury szczelnie przykrywają niebo i to są właśnie te chmury deszczowe, których nie zabraknie dzisiaj w całym kraju. Zerkamy zatem w mapy. Zobaczmy, co w Europie się dzieje i skąd te chmury do nas napływają. Oczywiście to front, który przychodzi do nas z zachodu. Zaraz zobaczymy dokładnie, jak on wygląda. Właściwie dwa fronty. Pierwszy burzowy, a za nim front deszczowy. I to one dzisiaj trochę nam namieszają w pogodzie. W Warszawie po południu spodziewamy się burzy i opadów deszczu, 24 stopnie na termometrach. W Berlinie bardzo podobnie, z tym, że tam wyładowań atmosferycznych się nie spodziewamy. A na południu z dnia na dzień temperatura rośnie, aż strach na to patrzeć, bo w Atenach dzisiaj blisko 40 stopni i pełne, czyste, błękitne niebo, także żadnego schronienia w postaci chmury. Ciężki dzień zapowiada się dla mieszkańców Aten, a także dla turystów. Na Półwyspie Iberyjskim niewiele lepiej, też wszędzie powyżej 30 i też czyste, bezchmurne niebo. A u nas pochmurno, deszczowo i z niewielkimi przejaśnieniami tylko na krańcach zachodnich czy w Polsce centralnej. Pogodnie z samego rana tylko we Wrocławiu, gdzie w tym momencie pada Katowice, Kraków, Kielce, Lublin, Warszawa, Białystok, Suwałki, a także wcześniej widziany Toruń oraz rejon Trójmiasta. Co po południu nas czeka? Jeszcze gorzej, bo ta strefa opadów rozciągnie się o całą Polskę. Tak naprawdę nie będzie miasta, gdzie dzisiaj parasolka się nie przyda, a w wielu miejscach również zagrzmi. To głównie Polska południowa, a także wschodnia. Temperatura w Warszawie, tak jak wspomniałam, 24 stopnie. Cieplej będzie na południowym zachodzie, tam do 25, nawet 26, a z kolei najchłodniej w Kołobrzegu oraz w Suwałkach. W tych miastach temperatura nie wzrośnie powyżej 18 stopni. I warunki drogowe oczywiście w taką pogodę będą mocno utrudnione, nie tylko przez opady deszczu, ale również silne porywy wiatru przy okazji burzy na południu oraz na krańcach wschodnich. Także uważajmy na siebie, chociaż do tego silnego wiatru Chyba już się zdążyliśmy przyzwyczaić przez ostatnie dni, bo przeszkadzał nam bardzo mocno. Biomet oczywiście w taką pogodę pochmurną, deszczową, wietrzną dzisiaj niekorzystny, a jakość powietrza, zaraz to sprawdzimy, jest w tym momencie całe szczęście idealna. Dziękuję.